Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na portalu VideoTesty. Dzisiaj zapraszam Was na recenzję myszki. Myszki dla graczy od Zalmana, a dokładnie jest to model Z M M czterysta jeden R. Zapraszam. Zalman to znany producent nie tylko obudów czy chłodzeń, ale także budżetowych, niedrogich akcesoriów dla graczy. Nie inaczej jest i w tym przypadku, ponieważ Z M M czterysta jeden R, a i dostałem, kosztuje poniżej sześćdziesięciu złotych. Wydawałoby się, że za tą cenę nie można kupić nic porządnego, nic bardziej mylnego. Cała powierzchnia myszki pokryta jest materiałem, który swoją fakturą przypomina gumę, dzięki czemu myszka nie ślizga się nawet podczas długich godzin rozgrywki. Dodatkowo boki posiadają żłobienia zarówno z jednej, jak i z drugiej strony, co również wpływa na pewność trzymania, ponieważ kciuk ma dodatkowy opór. Ślizgacze mamy tutaj cztery sztuki, one niestety nie są za duże, teflonowe, natomiast w zupełności wystarczą do takich podstawowych potrzeb. Myszka porusza się dosyć płynnie po różnych powierzchniach, opór jest taki średni, oczywiście na blacie akurat za fajnie nie jest, natomiast też grać się da, jeżeli macie jakąkolwiek podkładkę, nawet najbardziej podstawową, te ślizgacze w zupełności wystarczą. Z tyłu widzimy dodatkowo dwa takie elementy przeźroczyste, one są dodatkowo podświetlane na czerwono. Również podświetlane są elementy na właściwej części myszki, natomiast te podświetlane są w zależności od ustawionej czułości D P I. Przewód myszki zakończony jest pozłacaną końcówką U S B, jest to oczywiście konstrukcja przewodowa, a całość posiada materiałowy oplot. Co do parametrów technicznych, to te choć nie są tutaj oczywiście z najwyższej półki. Dobra, udało się. A i dostałem od razu z boku. To też nie są najgorsze, ponieważ po otwarciu myszki widzimy, że naszym oczom ukazuje się sensor Avago. Po odkręceniu dwóch śrubek, które znajdują się pod tylnymi ślizgaczami oraz zdjęciu górnej pokrywy myszki, ona tutaj jest jeszcze z przodu na takie zatrzaski, naszym oczom ukazuje się sensor Avago, dokładnie Avago A pięćdziesiąt pięćdziesiąt. Co do przełączników, są to switche Omrona, a dokładnie model D dwa F C F siedem N. Żeby zobaczyć, jaka to jest konstrukcja, na dobrą sprawę, nawet nie musicie całej tej myszki rozkręcać, wystarczy tutaj zdjąć przód i już widzicie całe wnętrze gryzonia. Myszka była testowana przede wszystkim właśnie tutaj na grze Medal of Honor Warfighter.
Tutaj rozgrywka jest zawsze bardzo dynamiczna. No i akurat koniec. Dzięki czemu jestem w stanie bez problemu wykorzystać tą myszkę i przede wszystkim ta gra jest bardzo dobrze mi znana i na tej grze testowałem wszystkie inne myszki, dzięki czemu wiem, jak faktycznie w praktyce przy dłuższym użytkowaniu sprawdza się produkt Zalmana. Zlaman Z M M czterysta jeden R to konstrukcja symetryczna, choć bardziej jest skierowana dla osób praworęcznych. Przyciski wstecz i dalej umieszczone są tylko na lewej krawędzi gryzonia. Gryzoń Zalmana poza standardowymi przyciskami prawym i lewym posiada również przycisk wstecz i dalej umieszczone na lewej krawędzi myszki, przycisk zmiany D P I umieszczony nad rolką oraz przycisk ukryty w samej rolce i oczywiście rolkę. Rolka posiada powierzchnię antypoślizgową wykonaną z gumy, dodatkowo żłobioną. Jeżeli chodzi o czułość tej rolki, ona nie jest zła. Wybór broni jest dosyć pewny, natomiast mogłaby chodzić zdecydowanie lepiej, ponieważ to jest moim zdaniem największa wada tej myszki. Myszka wygodnie leży w dłoni, chociaż nie jest to konstrukcja za duża. No i oczywiście tutaj w tej klasie cenowej nie ma możliwości, e, w ogóle regulacji. Gdzieś ktoś za mną idzie, nie. E, masy tej konstrukcji, tak więc tutaj musimy zadowolić się tym, e, czym uraczył nas producent. Sensor Avago A pięćdziesiąt pięćdziesiąt pozwala na ustawienie nam D P I w zakresie od tysiąca, co sygnalizu-, co sygnalizuje nam kolor czerwony, poprzez tysiąc pięćset kolor zielony, kolor niebieski dwa tysiące D P I oraz kolor pomarańczowy dwa tysiące pięćset D P I, więc ta czułość jest tutaj, e, dość mocno ograniczona, co dla niektórych może być wadą, a dla mnie osobiście jest to duża zaleta, ponieważ ja i tak, e, na wyższych czułościach praktycznie nie gram. Niezależnie od wybranej czułości tutaj cały czas dół podświetlany jest na czerwono. No i czas na kilka słów podsumowania oraz wrażenia. Powiem Wam szczerze, że ja po prostu tą myszką jestem zachwycony i to nawet jest mało powiedziane. Ta konstrukcja kosztuje niecałe sześćdziesiąt złotych. Gra się nią po prostu dla mnie wręcz idealnie. Lepiej mi się gra, szczerze mówiąc, tą myszką niż na przykład konstrukcją Ozone Neon, którą używam na co dzień. Jest to konstrukcja symetryczna, ale posiada przyciski wstecz i dalej tylko z lewej strony, o tym należy pamiętać. Rolka chodzi tak sobie, ona posiada dosyć dobrą czułość zmiany broni, ponieważ ten skok jest wyraźny, natomiast opór i kultura pracy tej rolki, no niestety, ale pozostawiają tutaj wiele do życzenia. To oczywiście nie są jedyne wady tej myszki, ale trudno oczekiwać, żeby konstrukcja, która kosztuje poniżej sześćdziesięciu złotych, posiadała chociażby regulację masy, chociażby wymienne ślizgacze, chociażby te mogłyby być troszeczkę większe, także to też jest akurat minus tej konstrukcji.
Trudno, żeby konstrukcja za niecałe sześćdziesiąt złotych posiadała najlepszy na rynku sensor Avago A pięćdziesiąt pięćdziesiąt, który tutaj jest zastosowany. Tutaj z czułością maksymalnie dwa tysiące pięćset D P I moim zdaniem jest w zupełności wystarczający dla takich podstawowych, e, graczy, którzy cenią sobie wygodę, którzy cenią sobie również zawartość swojego portfela. Całość wykonana jest solidnie, pozłacana końcówka, przewód, który jest w estetycznym materiałowym oplocie, cała powierzchnia myszki jest powleczona materiałem antypoślizgowym, a dodatkowo boki zarówno z jednej, jak i z drugiej strony posiadają przetłoczenia, które jeszcze dodatkowo utrudniają tutaj ślizganie się naszego palca po powierzchni myszki. Całość może się podobać lub też nie, jest to kwestia gustu. Niektórych takie intensywne podświetlenia, jak tutaj producent zastosował, e, drażni. Powiem szczerze, że no, wygląda to dosyć ciekawie, bo myszka świeci się jak choinka i nie każdemu może się to podobać. Natomiast jest to kwestia gustu. Co do umieszczenia przycisków, to tutaj większych uwag nie mam, ponieważ na moją średniej wielkości dłoń, e, zarówno położenie przycisków wstecz i dalej, jak i przycisk zmiany D P I ustawione są w odpowiednim miejscu. E, ten przycisk zmiany D P I nie jest za wysoko, co niestety często się zdarza. Również często się zdarza, że, e, na moją niewielką rękę przyciski wstecz i dalej ustawione są trochę za bardzo z tyłu myszki, e, i mogłyby być z przodu. Tutaj tego problemu nie ma. Wśród akcesoriów nie ma również żadnej płyty ze sterownikami, ponieważ Zlaman Z M M czterysta jeden R zadowoli się tym, co daje system i po zainstalowaniu myszki, czy to w systemie Windows siedem, osiem, czy nawet X P, bez problemu możemy od razu z niej korzystać. Nie jest konieczna instalacja, nie jest konieczna instalacja jakiegokolwiek dodatkowego oprogramowania, której zresztą producent tutaj nie udostępnia. Pełne informacje techniczne związane z tą myszką oczywiście znajdziecie na łamach naszego portalu, gdzie serdecznie Was zapraszam, a link będzie w opisie. I to by było na tyle ode mnie, naprawdę wielki plus dla tej myszki, plus jeszcze wyróżnienie, ponieważ ta myszka moim zdaniem warta jest wydania na niej każdej złotówki. Niecałe sześćdziesiąt złotych, a mamy produkt, którym naprawdę gra się bardzo fajnie. To by było na tyle z mojej strony. Ja Wam dziękuję za uwagę i do zobaczenia w następnych filmach. A jeżeli nie wiecie, jaką myszkę wybrać, zapraszam Was na nasze forum technologiczne, forum videotesty kropka p l, gdzie na pewno znajdziecie odpowiedź.